Przed nami świąteczny bożonarodzeniowy przedłużony weekend od piątku dwudziestego trzeciego grudnia od godziny osiemnastej do wtorku dwudziestego siódmego grudnia do godziny ósmej rano poradnie P O Z nie pracują, tak jak my świętują. W razie zachorowania w te święta zaopiekują się nami medycy z punktów nocnej pomocy. W Łodzi jest siedem takich punktów. W punkcie przy ulicy Rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku prowadzonym przez, e, C S K pracują pediatrzy oraz zaopiekują się nami medycy z teleplatformy pierwszego kontaktu. Przypominamy, że w razie zagrożenia życia i tylko w razie zagrożenia życia pomocy udzielają szpitalne oddziały ratunkowe, izby przyjęć i zespoły ratownictwa medycznego. Nie przychodzimy z infekcjami wirusowymi do szpitalnego oddziału ratunkowego czy izby przyjęć. To miejsce, gdzie udzielana jest pomoc osobom w stanie zagrożenia życia, czyli z objawami udaru, zawału, z jakimiś nagłymi, e, urazami, e, potrzebującym ortopedycznego zaopatrzenia, e, czy osoby przywiezione jako ofiary z-, wypadków przez zespoły ratownictwa medycznego.